Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Czas rozpocząć dzisiejszy temat dla reportera. W studiu ze mną jest Aneta Szymańska, jest Iwona Mierzwiak również z Lubina.
Jestem.
Halo, halo?
Dzień dobry.
Jest, tak, i jest Leszek Wspaniały.
Dzień dobry, jestem.
Dzień dobry.
Jestem, dzień dobry, cześć, witajcie. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, temat dla reportera. Rozpoczynamy przy czym? Przy czwartku. Czwartek dzisiaj mamy. Ostatni dzień września, trzydziesty. No i zobaczymy, co z końcem miesiąca, jakie sprawy nam zgłosicie. Na szybko, bo słuchacze wczoraj o to dopytywali, no i też pytali w komentarzach w naszym portalu miedziowy kropka p l, ale o tym powiem za chwilę, bo najpierw odbierzemy pierwszy telefon.
Dzień dobry, witamy. Odebraliśmy właśnie pierwszy telefon.
Pierwsze, pierwsze śliwki robaczywki.
Ja się rozłączę.
Wczoraj podczas sesji w ratuszu zastępca prezydenta Głogowa pan Piotr Poznański poinformował, że rondo u zbiegu ulic Wojska Polskiego i Piłsudskiego będzie otwarte dla ruchu około dwudziestego piątego października.
No, czyli troszkę się przedłużyło, ale nieważne. Ważne, że będzie otwarte w okolicach dwudziestego piątego przed Świętem Zmarłych.
Wczoraj byłem właśnie w tym miejscu. Pierwsze masy bitumiczne są już wylewane, no mówiąc wprost asfalt po prostu.
Mhm. O, może teraz się uda odebrać telefon.
No.
Dzień dobry, witamy.
Słuchamy. Jak pan ściszy radioodbiornik, to...
Nie, właśnie, i to jest właśnie to, bo dzwonicie do nas, myślicie, że jeszcze nie jesteście na antenie, a już jesteście na antenie i chcecie się usłyszeć w radioodbiorniku pewnie, więc no, dopóki nic nie powiecie, to tak nie działa.
Mm. To tak nie działa.
Musicie gadać do słuchawki.
Jest też dobra informacja. Telefon, Bartku, czy mi się wydaje? Nie, to było rozłączenie.
Nie, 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 nie. Tak, tak.
Ostatnio jedna z słuchaczek, i słuchacz chyba też, były dwa telefony w tej sprawie, czy na cmentarzach, między innymi na Świerkowej, ale też na innych głogowskich, jest możliwość postawienia wzorem, tak jest przynajmniej tak w Wielkopolsce za, zaobserwowali nasi słuchacze, aby postawić regały na używane znicze, bo nie zawsze one są już na tyle zużyte, że mogą trafić do kosza, mogą też uzyskać drugie życie i jeszcze komuś posłużyć, kogo na przykład nie stać na, na nowy znicz. No i powiem wam, że G P K Prezero yy, przychyliło się do tego, zresztą rozważało to od dłuższego czasu, ale do połowy października takie regały pilotażowo mają stanąć przy bramach na cmentarzu przy Świerkowej.
O.
Gorzej będzie na Legnickiej, bo ten teren jest objęty ścisłą, ścisłym nadzorem konserwatora zabytków i nie wiadomo, czy takie regały będzie można postawić.
No tak.
Natomiast jak się sprawdzą na Świerkowej, no to zobaczymy, co będzie dalej.
Odbieramy telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja dzwonię w takiej sprawie. Znalazłam klucze na, godzi- na ulicy Gwiaździstej.
Y, tak, ten kluczy, pięć sztuk. I chciałabym zgłosić.
Mhm. Dobrze, to ja będę potrzebował pani numer telefonu w takim razie.
Tak, pięć szóstek,
Pięć szóstek.
dwadzieścia siedem zero trzy.
Mhm, wszystko się zgadza. Mamy numer. Jakby ktoś tam faktycznie... Gdzie jeszcze raz, w jakiej okolicy pani znalazła te klucze?
W okolicy Gwiaździstej, na chodniku.
Mhm, dobrze, w okolicy Gwiaździstej, gdyby ktoś zgubił klucze, to można dzwonić pięć szóstek dwadzieścia siedem zero trzy. W ogóle swoją drogą piękny numer pani ma. <laughs> siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście to kolejny piękny numer, ale już do nas. I pod ten numer dzwonicie, owszem, wtedy, kiedy na przykład macie dla nas jakiś temat, chcielibyście nas o czymś poinformować, ale e, teraz do Iwony chciałbym się przenieść do Lubina, bo Iwona mówiła, że była przy Orlej i robiła zdjęcia między innymi. I co tam wynikło z tego wszystkiego?
No byłam przy tym, przy tej ala restauracji, o której pan nam mówił, że tam jest nieporządek, no ale przesłałam wam zdjęcia i tak naprawdę no akurat było czysto.
Aha. Czyli wszystko wysprzątali.
Także tak, wysprzątane było.
To bardzo dobrze i to jest najważniejsze.
Chyba nas słuchali.
Odbieramy kolejny telefon. Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słucham.
Ja mam takie pytanie. Proszę mi powiedzieć, czy można przejeżdżać od strony Nielubi przez Kamionną tutaj na stronę, na drogę w kierunku Żukowic, ponieważ z tego co wiem, ta droga już jest tam zrobiona i można w nią wjeżdżać i ona po prostu jest. Natomiast jak się dojeżdża do Kamionnej, jest zakaz wjazdu.
Mhm.
Bardzo bym prosiła, czy to jest takie, bo bardzo utrudniona jest droga ze strony Nielubi, to już przecież wiadomo tyle miesięcy.
Mhm.
I chciałam się zapytać, czy będzie można przez Kamionną przejeżdżać w najbliższym czasie.
A czy ten remont już się zakończył, pani mówi, tej drogi?
Myślę, że tak.
A.
Myślę, że tak, bo ta droga już jest tam taka, yy, no przejezdna, zrobiona.
No właśnie, często jest tak, że droga jest niby zrobiona, ale jeszcze nie ma odbiorów, więc zróbmy tak, my się postaramy dowiedzieć, czy ta droga jest, o to właśnie, tutaj już będziemy się dowiadywać w takim razie, czy ta droga jest już oddana.
Bo to rondo nie wiadomo, kiedy będzie to nasze nieszczęsne oddane.
Już właśnie, już, już wiadomo, właśnie dzisiaj na początku tematu dla reportera Leszek powiedział, dwudziestego, w okolicach dwudziestego piątego października.
No to już jest bliżej, to już dobrze.
Tak, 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 już przed świętem zmarłych powinno być okej.
Dobrze, ale proszę, jeżeli możecie się dowiedzieć, to byłoby dobrze.
Postaramy się dowiedzieć, co z tą drogą, czy ona będzie otwarta w najbliższym czasie, czy ona jest już faktycznie skończona i tak dalej. Także bardzo dziękujemy.
Mało tego, to jeszcze powiem ci, że, że i tak wszyscy jeżdżą tą drogą, mimo że teoretycznie jest zamknięta.
A, no to, cie, to ciekawe w takim razie, tym bardziej. Bardzo dziękujemy za ten telefon, pozdrawiamy.
Ale tam trzeba u, u, uważać, bo jednak te wszystkie urządzenia robót drogowych cały czas stoją.
O, ty widzę, znasz te tereny. Rowerem tam jeździsz? Tak myślałem. <laughs> siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, drodzy słuchacze, czekamy na wasze telefony.
Ja przed chwileczką właśnie, gdy rozmawialiście, próbowałem się dodzwonić i dowiedzieć o tą drogę. Aktualnie y, mój rozmówca
Halo?
I...
nie może rozmawiać, tak?
Tak, tak, słuchamy, słuchamy.
Dzień dobry.
Chciałam zadać pytanie na temat wywózki nieczystości na ulicy Sikorskiego, tutaj bliżej ronda.
Mhm.
Nie zabierają przez cały miesiąc bio.
A którego ronda?
Mam zgromadzonych już tyle worków i to wszystko stoi koło domu, na chodniku.
A którego ronda jeszcze niech nam pani powie? Bo na Sikorskiego są dwa ronda, z tego co wiem. Jedno jest takie duże, a drugie jest takie mniejsze przy klasztorze.
O jakiej lokalizacji mówimy, proszę panią? Halo?
Tutaj przy rondzie, tutaj na, na, naprzeciwko parku.
Ale przy którym? Aha, czyli przy tym dużym, rozumiem.
Tak, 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 tak.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Te duże brązowe pojemniki, gdzie trzeba było składać yy, odpady bio. I od miesiąca nie jest zabierany, więc zgromadziłam masę teraz worków liści, nie liści, tego wszystkiego, które sprzątam po, no, na, na ulicy i koło domu.
Mhm. Rozumiemy. Rozumiemy w takim razie.
A czy próbowała się pani skontaktować z odbiorcą? Dlaczego nie, i co, co powiedziano?
Tak. Kontaktowaliśmy się, więc mówili, że proszę poczekać, to jest niemożliwością, no i tak dalej. O.
Nie, to już tak miesiąc nie odbierają? Czy jak długo, kiedy ostatni raz odbierali bio od pani?
Proszę? Ostatnio chyba odbierali pierwszego, yy, zaraz powiem, bo tu mam ten, yy, pierwszego, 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 zaraz, września,
Harmo. No to przez, przez miesiąc to to.
tak, a do dzisiaj jest nieodebrane. Powinni już dwa razy odebrać, to znaczy w środę.
No tak.
Mhm.
No tak.
Czyli z Sikorskiego?
To znaczy pierwszego września nawet nie odebrali tych pojemników brązowych, tylko odebrali te plastyki wszystkie.
Mhm. To jest Sikorskiego ile, proszę mi
Aha.
I to razem odbierają w jeden dzień.
powiedzieć?
Proszę powiedzieć nam, to jest Sikorskiego który numer?
Sikorskiego trzy i następne aż do końca.
Mhm, dobrze, to my będziemy już tam namierzać.
No dobrze, no to to zgłosimy w takim razie. Dziękujemy ślicznie.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.
Pozdrawiamy, do usłyszenia.
No a co do drogi w Nielubi, to tak jak tutaj chyba Aneta przypuszczała, czy ty też, Bartku, mówiłeś, że to, że droga wydaje się być skończona, to tak jak mówisz, odbiory mogą potrwać yy, też yy, sporo czasu.
Tak.
I zakazy są.
A zakazy są właśnie.
A zakazy są.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Halo, dzień dobry.
Słuchamy.
Ja dzwonię w sprawie żywopłotu na ulicy Ireny Sendlerowej, bliżej ulicy, to znaczy z tyłu liceum yy, Nadaszyńskiego, co jest
Mhm.
Mhm.
liceum numer dwa, przy bloku numer cztery na Budowlanych.
Tak.
Jest żywopłot, jest par-, miejsca parkingowe. W tym roku w ogóle został nieścinany ten żywopłot, jest na wysokość już około trzech metrów.
O.
Rysuje maski samochodów. Trudno jest tam postawić samochód, bo nie jest pewne, czy nie porysowany zostanie przy jakimś większym wietrze.
Mhm.
To, to jest bliżej Daszyńskiego czy Budowlanych cztery? Jak on zlokalizuje ten żywo?
Budowlanych cztery przy, wieżow, przy wieżowcu, czyli od starej piekarni, yy, cukierni Soboń, a
Aha. Mhm.
Tak, tak, z budowlanych gwiazd na Sendlerowej.
to jest uli-, ulica Sendlerowej.
Mhm.
Mhm.
Dobrze, dobrze.
Dobrze.
W ogóle w tym roku nie był ścinany i nie wiem, czy zostanie ścięty, bo oni twierdzą cały czas, że tam samochody stoją i nie mogą sobie pozwolić na ścinanie, ale już ma około wysokość trzech metrów ten żywopłot.
Mhm.
Z, zrobimy zdjęcia i sprawdzimy. Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję. Do widzenia.
Pozdrawiamy, do widzenia.
Pozdrawiam. Do usłyszenia.
No.
Ostatnio też w sprawie żywopłotów na, całych, na całej ulicy Obrońców Pokoju interweniowaliśmy. No i czekamy na przycięcie. Mamy telefon kolejny.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja dzwonię z Lubina, proszę pana, i mamy, tak, mamy taką sprawę. Na ulicy Pawiej jest parking między Kesslingami i proszę pana, stoi samochód już ponad pięć lat.
Mhm.
Nikt się tym nie zainteresował. Zgłaszali lokatorzy do komisariatu dzielnicowemu. No to on prosił o dane, jakieś tam dane. W każdym razie wiadomo coś, że ta rodzina zginęła we Francji czy w Niemczech, no i ten samochód stoi.
Mhm.
Już za przeproszeniem zarośnięty. Także bym bardzo prosił, żeby może ktoś z Lubina tutaj się zainteresował, bo to już pięć lat nikt nie płaci, a samochód stoi.
No, dobrze.
Także bardzo bym prosił.
Dobrze, to my to sprawdzimy.
No to już koleżanka radiowa Iwona na, w Mierzwiach na bieżąco będzie sprawdzać.
Dziękujemy za tą informację.
Bardzo dziękujemy za ten telefon.
Dziękuję, pozdrowienia.
Pozdrawiamy.
Dziękujemy.
No i czekamy na kolejne telefony siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Głogów, Lubin, Polkowice. Całe Zagłębie Miedziowe.
I, ok- i okolice.
Tak jest, pięknie się rymuje nawet wtedy. Jeżeli ktoś miałby jakiś temat dla nas jeszcze przy czwartku, trzydziestym dniu września, to proszę dzwonić.
No. Powiem wam, tu wspomniałeś Polkowice, to piękny dzień wczoraj był dla polkowickich koszykarek. Pod nowym szyldem już B C zdobyły Superpuchar Polski. Brawa dla zawodniczek.
Już B C?
Już B C, tak.
Ale poczekaj, już B C? Tak się...
No,
Już B C Polkowice?
Gratulacje.
nie no, B C.
<laughs> Okej, dobra.
Od, od ba- Basketball Club.
<laughs> Tak, tak, rozumiem.
No w, i w niedzielę pierwszy mecz ligowy w Polkowicach, tak więc zapraszamy do Dąbrowskiego. Taki wtręt sportowy, nie mogłem sobie na to nie pozwolić, bowiem e, no, spore nadzieje wiąże się z koszykarami w Polkowic na nadchodzący sezon.
Okej.
Ale to temat dla reportera i odbieramy telefon. Dzień dobry.
No ja właśnie z Lubina dzwoniłem i chciałem podać ten numer rejestracyjny, jakby można było.
Tak. Ale to my nie potrzebujemy tego numeru rejestracyjnego.
Nie?
Nie, nie, nie. Raczej nie. Myślę, że koleżanka Iwona, jak tam się pojawi, to na pewno znajdzie to auto.
Nie, my sami to sprawdzimy.
Tak?
Jak on
No ja, skoro
<laughs>
jest y, obrośnięty już, to na pewno go
pan mówi, że jest zarośnięte, to...
No, mech już między szybami w ogóle jest taki.
zobaczę.
No to jak już jest w takim...
W każdym razie to jest renówka.
Dobrze.
Dobrze, to jak już jest w takim stanie, to na pewno Iwona już namierzy.
Dobrze, dziękujemy za tę informację.
I pozdrawiamy.
Renówka, Renatka.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście.
Tak jest.
Gdyby ktoś jeszcze miał tematy, dzwonimy właśnie pod ten numer. Ja tutaj sobie już zakolejkuję może.
Reklamę?
Tak, bo krótka przerwa reklamowa za moment, ale najpierw telefon.
To, to jak... No to odbieramy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jak już jesteśmy w okolicy Lubina, we wsi Szklary Górne zostało stłuczone lustro Na skrzyżowaniu do skrętu jakby z Lubina w kierunku Polkowic, a jest ono potrzebne,
Mhm. Dobra, lustro.
Jest potrzebne tam rzeczywiście, pamiętam, pamiętam to lustro.
jeśli by można było zainterweniować w tej sprawie.
Dobrze, zainwentariujemy, dziękuję.
Iwona sobie zapisała. Bardzo dziękujemy za ten telefon. I pozdrawiamy.
Właśnie po to macie tą audycję, drodzy słuchacze, mieszkańcy Zagłębia Miedziowego, żeby do nas dzwonić i zgłaszać między innymi takie sprawy oczywiście. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, zanim krótka przerwa reklamowa, to może jeszcze jakiś telefon, choć na razie widzę, że nikt do nas nie dzwoni, ale z całą, z całą pewnością dzisiaj przez ten jeszcze ponad kwadrans jakichś telefonów się doczekamy.
Telefony, telefony. Gdzie one są? Tak połączyłem takie dwa, <laughs> dwa, dwa.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Dobrze. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście to jest numer do nas, dziewiąta dwadzieścia dziewięć na zegarku, więc zrobimy tak. Krótka przerwa reklamowa i w okolicach godziny dziewiątej trzydzieści jeden wracamy do was z kolejnym, z kolejną częścią dzisiejszego tematu dla reportera. No to wracamy w takim razie z tematem dla reportera. E, póki nie ma telefonów, to ja muszę się wam do czegoś przyznać.
Opowiadaj.
E, ostatnio prowadzę taką całkiem ciekawą statystykę rowerową.
Dawaj.
Mianowicie zastana- zastanawiałem się najpierw, ile osób mi się nie zatrzyma na pasach, po czym zacząłem to liczyć i zacząłem sprawdzać. I się okazuje, że dziewięćdziesiąt procent pań nie zatrzymuje się przed przejściem dla pieszych.
Dlaczego?
No nie wiem.
Ale dlaczego akurat pani?
Ja zawsze.
Tak.
Tak?
dziesięć procent mężczyzn się nie
Dlaczego akurat panie?
Ale tutaj akurat y, tak.
zatrzymuje, a tak dziewięćdziesiąt procent kobiet się nie zatrzymuje.
Ja wiem, że teraz weszła taka ustawa, że my y, jakby pieszy ma pierwszeństwo, natomiast jakby ta uwaga i, i zasada ograniczonego zaufania cały czas y, funkcjonuje, także to, że ktoś ma pierwszeństwo, to nie znaczy, że nie musi się obejrzeć w lewo, w prawo.
Mhm. No tak. Ale ile ma czek- ale ile ma czekać, skoro pani jedzie, dajmy na to dwadzieścia metrów dalej już, czy tam sto dwadzieścia metrów dalej, to chyba mnie widzi.
W... Tak. No.
No i się nie zatrzymuje, tylko jedzie dalej po prostu.
Aha, że pani za kółkiem się nie zatrzyma.
A jak jeszcze podniesiesz rękę, to już takie czasem bluzgi lecą.
Mhm. Mhm. Ale to na każdych pasach?
Dobrze. Na większości głogowskich. Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, to ja dzwoniłam w sprawie tych, tej półki na znicze. Cieszę się, tak. że nie został on odłożony do lamusa, tylko pozytywnie e, załatwiony będzie. Ale jeszcze a propos właśnie tej półki tu przy Legnickiej. E, ja wiem, że to jest taki cmentarz zabytkowy, prawie stary, ale tutaj od strony Cybisa za płotem stoi już taki zniczomat, więc no półkę można by było postawić tu właśnie od strony Cybisa za płotem cmentarza, jeśli jest problem na, na samym cmentarzu.
Mhm.
Mhm.
I myślę, że można przesłać tutaj już te <laughs> motylki i kwiatki, jako że temat,
A już mamy przygotowane, już.
Już mamy, mamy.
temat jest pozytywnie już załatwiany.
Mamy, mamy. A proszę mi tylko...
Dziękuję bardzo i pozdrawiam.
Do, pozdrawiamy, już nie zdążyłem dopytać, że co to zniczomat?
Do us-
To, to chyba jest automat ze zniczami, tak? Dobrze rozumiem.
Tak, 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 dokładnie.
No dobrze zrozumiem.
Mhm.
To, to kwiaty i motyle, proszę bardzo.
Dla G P K Prezero.
No właśnie, dziękujemy.
Mhm. Dziękujemy, dziękujemy.
Nie, no ale faktycznie, gdyby jeszcze przy Legnickiej się udało, to byłoby bardzo
Dziękuję.
Znaczy,
miło.
Mhm.
z tego, co rozmawiałem z wiceprezesem G P K PreZero, pilotażowo sprawdźmy Świerkową, jak to się będzie przede wszystkim sprawdzać.
Mhm. Jasne, że tak. Czy nie zostanie to zniszczone albo coś w tym stylu.
No bo za chwilę się może okazać, że, że akurat w Głogowie się to nie sprawdzi, a może się sprawdzi, no zobaczymy. Oko, w okolicach połowy października te regały mają na Świerkowie się pojawić.
Ciekawe, czy jeszcze kiedyś się pojawią takie regały ze sprzętem.
Mówisz...
Takim na przykład haczki, grabki, jakieś tym podobne.
Grabki. Mhm.
Odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja chciałbym po, podziękować panu w zeszłym tygodniu, który na ulicy Andromedy i Keplera te pojemniki na te duże niebieski, biały, elegancko to wziął, umył, bo to było strasznie brudne.
Mhm.
Także pro, proszę dla niego te, jak był, bo teraz słuchałem, tam komuś ta pani też dziękowała. Ja też temu panu bardzo dziękuję, bo te pojemniki to były w opłakanym stanie, bo podejrzewam, że olej tam kapał, jak tam, on tam podnosi dźwigiem, nie?
Mhm.
I oto, a teraz, no wie pan co, no można przejść i nie ma żadnego wstydu.
No to super w takim razie. To, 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 to jest najważniejsze.
Dziękuję na razie uprzejmie i pozdrowienia dla was i dla, i dla, dla całego zespołu, który tam w tej chwili siedzi. Do widzenia.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy ślicznie.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Przede wszystkim, jak już słyszeliśmy, kwiaty i motyle dla, dla pana, który wyczyścił te pojemniki. Też kiedyś byłem w szoku, jak zobaczyłem takiego pana, który mył właśnie pojemniki. To od szkła, od butelek, właśnie od wszystkiego. I szacuneczek.
No i co jakiś, co jakiś czas trzeba je umyć po prostu.
Szacuneczek. Ale wiesz, jak szorował?
Wiesz co, ja jeszcze tak wrócę do tematu, który wywołałeś do tablicy, czyli przejścia dla pieszych.
Który? O, no.
Co do pieszych i tych zmienionych przepisów, no to pamiętajmy, że mamy tylko jedno życie.
Tak, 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 tak.
To nie, to nie jest gra.
To pamiętamy. Natomiast mówię, no prowadzę takie sobie wewnętrzną swoją osobistą statystykę i jestem w szoku, bo ja myślałem, że to panowie częściej nie będą się zatrzymywać. A się okazuje, że to niestety panie się. I to jeszcze często jest tak, że mijają cię i jeszcze patrzą w drugą stronę.
Ja e, prośbę mam, pro, pro, pro,
A, Jezu, myślę, że już jakieś...
Patrzysz im głęboko w oczy.
No właśnie, już się za tobą oglądają po prostu.
prośbę mam tylko do, prośbę mam tylko, prośbę mam tylko do rowerzystów, żeby tam, gdzie nie ma śluz rowerowych, żeby jednak starali się ten rower przez przejście dla pieszych przeprowadzać, nie przejeżdżać.
No właśnie, dlatego pytałam, czy na każdych pasach przyjeżdżasz.
No właśnie.
Ja jeżdżę tylko ścieżkami rowerowymi, bo jak nie ma ścieżki rowerowej, to jestem na ulicy.
Także ja tutaj staram się przestrzegać.
Ale dobrze Leszek mówi, jakby tutaj też takie kampanie społeczne pojawiają się w internecie o tym, że pierwszeństwo pierwszeństwem, ale może być potem za późno na wyjaśnienie, kto miał rację.
Ale tak. Właśnie. Także nieważne, czy pan miał rację, czy pani miała rację, najważniejsze jest to, żeby właśnie to ograniczone zaufanie było i pamiętajmy o tym, że jak przechodzimy przez przejście, to faktycznie trzeba się rozglądać dookoła. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście to numer do nas. My czekamy na kolejne telefony, w związku z tym, że jeszcze przez najbliższe siedem minut będzie trwał temat dla reportera. Dzień dobry.
siedem minut.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Halo?
Słuchamy.
Dzień dobry. Ja dzwonię z Głogowa
Mhm.
i chciałam powiedzieć, że mm, mieszkam bardzo blisko ulicy Piłsudskiego przy przejściu piesz, dla pieszych naprzeciwko Lidla. To jest przejście bez świateł. Ze sto metrów dalej jest przejście ze światłami. Niestety y, bardzo dużo osób pada, wparowuje dokładnie na to przejście pod maski samochodów, nie zastanawiając się, nie zatrzymując. Zresztą był tam śmiertelny wypadek, nawet właśnie potrącenia. Yy, I czy było, ja wiem, że w tym momencie będą <laughs> ludzie zgrzytać zębami, ale życie chyba jest ważniejsze niż przejście sto metrów dalej. Byłoby zlikwidować to przejście. Ja wiem, że ono jest naprzeciwko samych działek, ale sto metrów, a życie?
Mhm. Tak, tak, my to rozumiemy, natomiast często...
No nie wiem. Jest to tylko moje zdanie. Ja po prostu codziennie prawie jestem tam na zakupach i widzę, widzę, co się dzieje. Nie wszyscy się zatrzymują. Pan tu mówił, że kobiety, mężczyźni. Jest, zatrzymują się, ale ja im nie dowierzam, bo to jednak samochód dużo więcej waży ode mnie.
Mhm. No tak, tak, tak. Natomiast to...
Dziękuję.
My tak tylko jeszcze to tak dodam, że, że z przejściami dla pieszych to to nie jest takie łatwe, żeby tak zlikwidować albo zrobić nowe. To to tylko od razu mówię, bo to...
To znaczy nowe tam nie ma co, bo skrzyżowanie od Legnickiej,
Nie, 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 tylko mówię, że zlikwidować, zlikwidować też jest problem często.
no, y,
Poza tym przyzwyczajenie może robić swoje.
Tak jest. Niestety przyzwyczajenie też robią.
Przejścia nie będzie, ale, ale iść będą.
Eee, dobrze, to mamy to w tak, mamy to w takim razie zapisane.
no tak. A nic, dziękuję ślicznie, do widzenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Postaramy się dowiedzieć, jak to wygląda w ogóle w sprawie znoszenia przejść dla pieszych. Natomiast to jest chyba Generalna Dyrekcja Dróg, tak?
Tak, tak, tak.
No tak chyba właśnie myślałem.
Kto miał...
Odbieramy telefon jeszcze.
No to słuchamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Słuchamy.
W pierwszej kolejności chciałem podziękować za oczyszczenie w Głogowie na osiedlu Krzepów skrzyżowania Akacjowa z Kościelną. Jest skrzyżowanie bardzo ładnie, bardzo ładnie widać teraz to, co się dzieje na skrzyżowaniu.
Tam, tam akację pan zgłaszał, prawda?
A więc mam parę.
A, akację do wycięcia pan zgłaszał, dobrze pamiętam?
Proszę? Tak, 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 tak.
Mhm, mhm.
Bardzo ładnie to teraz wygląda. Dzięki pięknie i proszę dla tych państwa, którzy to zrobili, o fanfary.
Dobrze.
<laughs> Dobrze, kwiaty, kwiaty i motyle.
Będą za chwileczkę.
Ale, ale chyba ma pan jeszcze drugi temat dla nas.
A, jeszcze dwa.
No to dobrze, to czekamy.
E, następny to jest e, lustro. Ulica Akacjowa z osadnikami.
Mhm.
E, to też zostało załatwione. Bardzo ładnie widać teraz e, skrzyżowanie Akacjowa w stronę e, osadników, ale w dół.
Super.
A prosiłbym jeszcze o poprawienie widoczności e, Akacjowa, osadników, ale w stronę e, Rudnowskiej.
Mhm.
Bo tutaj jest ten e, mur betonowy i ogrodzenie i tu też jest naprawdę bardzo kiepska widoczność.
Mhm.
Tam nawet kiedyś była stłuczka.
Czyli też lustro pan proponuje?
Do.
Tak, dokładnie.
Mhm, mhm.
Dobra.
Notujemy.
E, Ale za to, co jest, to już pięknie dziękuję.
Tak, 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 tak.
Okej.
Czyli mamy już dwa. Czyli coś i czy, czy coś jeszcze?
Tak.
To my zaraz pani będziemy dziękować.
Trzeci temat, trzeci temat taki grubszy, to są chodniki na e, osiedlu dla pieszych, e, na osiedlu e, Krzepów, których tak naprawdę brak.
Dobra.
I, to, i ten temat był zgłaszany, tego chodnika, to może coś Państwo wiecie, może żeście rozmawiali z odpowiednimi władzami.
Z tego co wiem, część chodników jest zaplanowana i jak, jak przyjeżdżałem tamtędy ostatnio rowerem, to są jakieś prace prowadzone przy takich bocznych uliczkach i, i tam chyba...
Ale to jest, są Nosocice, osiedle Nosocice, a nie Krzepów.
A, no tak.
A, no tak.
I rozmawiamy o Krzepowie.
Mhm.
Zgadza się.
Dobra.
Na Krzepowie nie ma.
Mhm. To o Krzepów jeszcze dopytamy.
Dobrze, dziękuję. Zadzwonię,
Dobra,
Dzięki śliczne.
sprawdzę, co tam słychać.
dobra, super, dzięki w takim razie, pozdrawiamy. No to co, kwiaty motyle.
Tak jest.
Gramy. Dziękujemy, dziękujemy i odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry, ja dzwonię w sprawie ulicy Saturna. Wczoraj przejeżdżałem tam już po zmroku, było dosyć ciemno, mrzysto i tak dalej. I chodzi dokładnie o przejście dla pieszych tutaj przy kwiaciarni naprzeciwko tego monopolowego mniej więcej. To drugie jest fajnie oświetlone, a tutaj jest ciemno jak, nie powiem gdzie w sumie, nie?
Nie, <laughs> domyślamy się, co pan chce powiedzieć, ale może tego nie mówmy.
W dżungli, jak w dżungli ciemno.
No tak, tak, tak. No też tam przechodził po prostu przez to przejście, no w ostatniej chwili go jakby zauważyłem gdzieś tam w światłach, nie, swoich, ale to drugie przejście dla, naprzeciwko targu jest fajnie oświetlone, tutaj też by się tak coś przydało.
To, to jest to wyniesione... Mhm, mhm. To jest takie wyniesione przejście dla pieszych, dobrze kojarzę?
Proszę? Tak, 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 ten próg taki, no.
Mhm. Mhm.
Dobra.
W, tutaj zapisane. Dobrze, dziękuję bardzo.
Saturna.
Saturna.
Dziękujemy. Pozdrawiamy.
Kto wywołał do tablicy temat sprzętu do wypożyczania na stojakach w rejonie cmentarzy? Ty, Bartku?
Aha.
No, mój zaprzyjaźniony strażak ochotnik tutaj daje mi znać, że proponował to jakiś czas temu w G P K B zero i jest to w, w toku, w, w rozważaniu, że tak powiem.
Toku. Super. Super, czyli już będzie totalnie Wielkopolska na Dolnym Śląsku.
Bo wtedy będziemy mieli, wiesz, i, i, i no bo to, skoro robimy takie porządki, wiesz, i pan tutaj mówił.
To już, to już ty powiedziałeś. Mi to nawet zdjęciem mam, to podparte zdjęciem, proszę ciebie, z taką jest i konewka, i, i łopata, i, i grabki, i, i słuchaj, i, i fajny napis.
Mhm. O, no właśnie takich czasem rzeczy brakuje, nie?
Zapomniałeś, pożycz, nie zapomnij, oddać.
Oddać.
Dziękujemy.
Proszę. E, siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście.
Bardzo fajne.
Jeszcze przez najbliższą minutę czekamy na wasze telefony. Być może ktoś rzutem na taśmę jeszcze się do nas dodzwoni i poinformuje nas o tym, co go na przykład, nie wiem, dręczy, bo może się tak okazać, że jednak jest jakiś temat, który spędza mu sen z powiek. No, to o, widzisz i wywołałem. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, ja dzwonię w takiej sprawie odnośnie, chodzi mi o liceum numer cztery na Kopernika na ulicy Perseusza. Chodzi mi o młodzież, która na przerwach stoi na ym, chodniku i pali i zaraz za y, liceum jest przedszkole i po prostu nie idzie przejść, bo stoi, stoi sobie, palą i trzeba ich przepraszać, żeby w ogóle dojść do przedszkola.
Niemożliwe.
Czy szkoła nie może jakiejś palarni tam zapewnić?
O, i to mi się podoba. To, co pani powiedziała właśnie, to mi się bardzo podoba. Bo tam są przecież też osoby już pełnoletnie, które przecież mają swoje prawo.
Tak, i miałam taką sytuację, że muszę prosić się, przepraszać, żeby po prostu przejść z dzieckiem do przedszkola.
Dobrze.
No ponieważ na terenie szkoły jest zakaz palenia, to oni wychodzą tam za, zaraz za, za, za bramę, zaraz za siatkę i z tym, tak.
Tak, i zaraz za bramkę na tym chodniku nie idzie, bo no po prostu nie idzie przejść.
No.
Oczywiście palenia nie popieramy, ale jeżeli ktoś już pali papierosy, to faktycznie mógłby mieć jakieś swoje wyznaczone miejsce, prawda? Tak jak pani mówi.
Na terenie szkoły.
Tak.
No wtedy musi być to zrobione na terenie szkoły. Dobrze, bardzo dziękujemy w takim razie za ten telefon.
No ale też jakby tutaj prosimy o kulturę i nauczycieli o zwracanie uwagi, tak?
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej.
I, i, i jakby interweniowanie w tych sytuacjach.
Bo to tutaj są cztery końce kija niestety, jakby tak <laughs> szukać wszystkiego. I mielibyśmy taką różę wiatrów piękną. Dobrze, drodzy słuchacze, no kończymy na dzisiaj, bo to już godzina dziewiąta czterdzieści sześć się zbliża. Bardzo dziękujemy oczywiście za ten telefon. Dopytamy się o to, o to, czy tam...
Mm.
A nuż, może się okazać, że będzie pierwsza szkoła w Polsce albo i na świecie, która ma swoją własną palarnię dla uczniów. Eee, tak.
Słyszymy się jutro w temacie dla reportera o dziewiątej piętnaście.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.